Ryga, stolica Łotwy, to tętniące życiem historyczne miejsce oferujące wyjątkowe połączenie kultury, historii i naturalnego piękna. Położona nad brzegiem rzeki Dźwiny, Ryga znana jest z oszałamiającej architektury, urokliwego starego miasta i bogatego dziedzictwa kulturowego. Fotografia lotnicza staje się coraz bardziej popularna. Dron pozwala widzom zobaczyć zapierające dech w piersiach widoki z lotu ptaka na panoramę miasta i jego piękne krajobrazy. Ryga, jedno z największych miast w regionie Morza Bałtyckiego, szczyci się imponującą różnorodnością stylów architektonicznych, od średniowiecznych budynków po arcydzieła secesji. Stare Miasto, wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, to labirynt brukowanych uliczek z pięknie zachowanymi budynkami. Odwiedzający mogą zwiedzić historyczne zabytki, takie jak Zamek Ryski, Kościół Święta Piotra i słynny Dom Czarnogłowych. Ryga staje się coraz bardziej popularna wśród podróżnych ze względu na kwitnący przemysł turystyczny. Podróżni mogą spacerować po Starym Mieście, odwiedzić światowej klasy muzea, takie jak Łotewskie Narodowe Muzeum Sztuki, lub zrelaksować się w malowniczych parkach i placach. Miasto tętni również życiem nocnym z licznymi barami, klubami i restauracjami do wyboru. Podróżni odwiedzający Rygę często chwalą jej przyjaznych mieszkańców, przystępne ceny w porównaniu do innych europejskich miast i bezpieczne środowisko. Niezależnie od tego, czy interesujesz się historią i architekturą, czy po prostu chcesz zanurzyć się w nowym doświadczeniu kulturowym, Ryga ma coś do zaoferowania każdemu. Dzięki dogodnej lokalizacji na wybrzeżu Morza Bałtyckiego i doskonałym połączeniom komunikacyjnym, Ryga jest również idealną bazą wypadową do zwiedzania innych części Łotwy. Podsumowując, Ryga to harmonijne miasto, które łączy w sobie historyczny urok z nowoczesnymi udogodnieniami. Malowniczy krajobraz w połączeniu z bogatym dziedzictwem kulturowym sprawia, że jest to idealne miejsce dla podróżnych poszukujących niezapomnianych wrażeń.